Witam wszystkich w kolejnej odsłonie naszego wideobloga zatytułowanego Zrozumieć i wdrożyć rekomendacje D oraz wytyczne I T K N F. Dzisiaj zajmiemy się ramą procesową, która stanowi fundament wiedzy przekazywanej w kolejnych odcinkach naszego bloga i na podstawie której powstał wideoblog. Celem filmu jest przedstawienie struktury oraz zawartości ramy procesowej wspierającej realizację projektów związanych z wdrożeniem rekomendacji D oraz wytycznych I T K N F. Przejdziemy następującą agendę. Rozpoczniemy od wprowadzenia do ramy Inteca dla rekomendacji D. Opowiemy sobie, z czego się składa. Następnie przyjrzymy się pryncypiom, które stały za stworzeniem naszej ramy. W kolejnych krokach opowiemy sobie o benefitach, jakie otrzymają organizacje, które wykorzystają naszą ramę. I na samym końcu skupimy się na dwóch głównych składowych naszej ramy, czyli blokach budujących i procesie wdrożeniowym. Rama Inteca dla rekomendacji D powstała w celu wsparcia organizacji finansowych w procesie wdrożenia rekomendacji D oraz wytycznych I T K N F. Zawiera dedykowany proces wdrożeniowy oraz zbiór bloków budujących wraz z wytycznymi, które stanowią referencyjną implementację wymagań zapisanych w rekomendacji D oraz wytycznych I T K N F. Rama procesowa została stworzona w oparciu o standard P A S dziewięćdziesiąt dziewięć z osłonie z dwa tysiące dwunastego roku. W związku z tym proces wdrożeniowy będący jej głównym elementem oparty jest na cyklu Deminga, czyli składa się z etapów planuj wykonaj, sprawdź i popraw, a produktem finalnym wdrożenia jest system zarządzania. Elementami, które są konsumowane przez proces wdrożeniowy i ostatecznie są częścią systemu zarządzania, są bloki budujące. Są to referencyjne modele gotowe do wdrożenia w organizacji, takich bytów jak procesy, dokumenty, systemy, wytyczne i tak dalej. Charakteryzują się tym, że kompletnie pokrywają wymagania zapisane w poszczególnych rekomendacjach wytycznych K N F. O procesie wdrożeniowym i blokach budujących opowiem w dalszej części prezentacji.